Dopiero się uczę, ale mam problem z delegowaniem zadań. Vanessa, delegowanie zadań w pracy to jak dobór zespołu muzycznego. Chcemy, aby każdy grał zgodnie. Powiedz: I'd like you to take you on this task because I believe in your skills. Chciałabym, żebyś to zrobił, zrobiła, bo wierzę w Twoje umiejętności. To jak prośba o solówkę od utalentowanego muzyka. Niezłe porównanie. Prawda? Każdy ma swoje umiejętności, a delegowanie z poszanowaniem ich może prowadzić do harmonii w zespole. PS, zwróć uwagę na konstrukcję I'd like you to i ładny czasownik frazowy take on, czyli zabrać się za coś. Obserwujcie po więcej.